Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Sceneria znowu może mało przyrodnicza, mało piękna. Powrót do rzeczywistości, czyli praca. Jestem w hotelu po kursie masażu tkanek głębokich w Krakowie. No i chwila gimnastyki, pracy nad sobą. Ostatnio staram się troszeczkę pracować nad oddechem, więc dzisiaj taka propozycja rozluźniania tkanek dookoła klatki piersiowej, tak żeby ten oddech było można łatwiej wziąć. Pod pewnym kątem sprawa jest prosta, pod pewnym nie. Więc teraz yy, krótka piłka, jeśli chodzi o oddech. To oczywiście teraz nie jest instruktaż dotyczący ćwiczeń oddechowych, natomiast do, dotyczący pewnego detalu w czasie oddechu. Więc większość z nas odkrywa, yy, że gdzieś tam się zgubił ten oddech prawidłowy. Nie jest on pełny, nie jest on głęboki, tylko bardzo często jest płytki. I to zarówno pod kątem wdechu, jak i za kątem, za, zarówno pod kątem wydechu. Więc różne aspekty się za tym kryją. No i rozwiązanie jest proste oczywiście, czyli praktykuj oddychanie, ćwicz. Jest wiele różnych ciekawych ćwiczeń oddechowych, fajne pomysły na to, jak uruchomić płuca i tak dalej. Jak brać bardziej efektywnie wdech, jak prawidłowo wydychać i tak dalej. I teraz tu jest bardzo ważny aspekt, że z jednej strony rzeczywiście funkcja, którą trenujemy, będzie zmieniała tkanki. Czyli im więcej będę wykonywał ćwiczeń oddechowych, im częściej będę ćwiczył prawidłowy oddech, powolny, głęboki, pełny, uaktywniał różne okolice dookoła płuc, no tym te tkanki zaczną robić luźne. Ale z drugiej strony niejednokrotnie jest tak, że próbujemy, bo chcemy jakieś ćwiczenie wykonać, żeby może rozszerzyć żebra na boki, albo żeby ta klatka pełniej nabrała powietrza. Oczywiście ważne jest oddychanie przeponowe, ważne jest uruchamianie brzucha, no ale w pełnym oddechu i przy pełnym oddychaniu przeponowym żebra i klatka też muszą się rozszerzyć. Czyli gdzieś tam ta część, nie wiem, niech będzie jedna trzecia część oddechu, też powinna zaangażować klatkę. No i co zrobić, jeżeli klatka jest sztywna, bo było odwrotnie, nie było używania tej funkcji, była raczej funkcja spinania, może robienia pompek, planków i tak dalej. Różne historie się kryją za tym, dlaczego ktoś płytko oddycha. Może było dużo choroby jakiejś, dużo, dużo siedzenia w przygarbieniu i tak dalej. No i ta klatka się y, usztywniła, więc fajnie jest połączyć dwie rzeczy, czyli z jednej strony ćwiczyć funkcję i przez to wpływać od wnętrza na to, jak wygląda struktura tkanek, czyli jak te tkanki się zachowują, jakie są mobilne, a z drugiej strony może właśnie, nie wiem, wziąć taśmę, porozluźniać, pootwierać klatkę piersiową, porozciągać mięśnie piersiowe, może porozluźniać mięśnie piersiowe Pewnie przestrzenie międzyżebrowe i tak dalej, do pewnych rzeczy jeszcze będę pewnie wracał. Czy porozluźniać tkanki dookoła klatki piersiowej. Więc za chwilę fajny wariant, fajne ćwiczenia na rozluźnianie tkanek dookoła klatki piersiowej w pasie, gdzieś na wysokości linii stanika, jeśli myślimy o panie, czy poniżej mięśni piersiowych większych u panów w okolicy tuż nad łukiem żebrowym, tak żeby pojawiła się tu swoboda i żeby można było swobodnie brać wdech. To, co teraz chciałbym zaproponować, to rozluźnianie tkanek dookoła klatki za pomocą taśmy do flossingu. Więc za chwilę będziemy poprawiali przesuwalność skóry, tak po ludzku mówiąc, względem żeber. Aczkolwiek zanim do tego dojdzie, fajnie jest pobadać, posprawdzać, jak wygląda ta przesuwalność. Więc przyłóż ręce, przyklej do żeber, tuż poniżej mięśni piersiowych, e, przyklej na łukach żebrowych i zobacz, jak u Ciebie wygląda przesuwalność tkanek. Prawo, lewo, góra, dół, może z boku to samo, góra, dół, prawo, lewo, czyli za, zaobserwuj, czy przesuwalność tkanek jest dobra. Podobnie można byłoby zrobić na grzbiecie, ale to jest akurat ciężko wykonać. Bo chodzi o to, że skóra jest przyczepiona do powięzi powierzchownej, powięź powierzchowna do powięzi głębokiej, która otacza całe ciało i przykrywa mięśnie. Więc pracując nad powierzchownie leżącymi tkankami, nad powierzchnią, uzyskamy ileś efektu rozluźnienia w, w zakresie poruszania żebrami. Więc nawet jeżeli to będzie drobiazg, to będzie jakieś może minimalne rozluźnienie, to zawsze fajnie wspomóc troszeczkę oddech i, i, i poprawić funkcjonowanie w tym zakresie. Taśma do flossingu, myślę, że nie ma znaczenia, w którą stronę polecimy, czy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czy nie. Przyklej sobie, przyłóż do skóry. Jak ci się nie chce przyklejać, to weź kropelkę wody, to ci się wtedy dobrze przyklei. Ściągnij już te tkanki w którąś ze stron, czyli ja teraz staram się utorować troszeczkę tą przesuwalność w kierunku w prawo, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, troszeczkę. Więc nie chodzi może tu o jakieś ekstremalne zaciśnięcie na klatce piersiowej, choć z drugiej strony może by się okazało, że byłoby z tego fajne ćwiczenie oporowe dla płuc. Więc jakby kwestia owinięcia tej tkanki, ja mogłem troszeczkę zacząć, yy, mogłem zacząć troszeczkę niżej, więc jeszcze złapać troszeczkę niżej dolne żebra tutaj, ale to najwyżej przy drugim powtórzeniu. Nie ma jakiejś wielkiej spinki, skóra się ciągnie i do góry i nic się złego by nie stało, jakbym pociągnął jeszcze, jeszcze wyżej i nic by się nie stało, jakbym pociągnął jeszcze niżej. Więc teraz kwestia zaplecenia gdzieś tej taśmy. I teraz taśma będzie fajną dźwignią do tego, żeby swobodnie móc zepchnąć skórę, więc mi teraz będzie łatwiej przepchnąć jeszcze bardziej tą skórę w prawo, choć troszeczkę ją naciągnąłem Taśmą. I teraz to jest chwyt, który zmienia położenie skóry, a ja będę się starał we wnętrzu swojego ciała poruszać, czyli skóra w prawo, a ja na przykład idę powolutku w lewo. Skóra w prawo, a ja zaczynam się poruszać. Skłon w jedną stronę, skłon w drugą stronę. Więc w pewnym sensie skóra stoi w miejscu, trzymam ją i spycham w jakimś kierunku, a wewnątrz skóry, wewnątrz ciała ja staram się swoimi żebrami poruszyć w różnych kierunkach. Czy to skłony do boku, może powolne jakieś ruchy przód, tył, czy może powolne ruchy rotacyjne, skręt w jedną, skręt w drugą. Więc oprócz zwykłego poruszania, czyli można było też tak zrobić, zwykłe poruszanie, skłony, skłony, nie wiem, krążenia jakieś tą okolicą, skłony do boku i tak dalej. I już ta taśma w jakiś sposób tam pociąga tkanki. To fajnie jest wykonać pociągnięcie tych tkanek, może tak teraz nawet skręcenie tych tkanek i teraz rozpoczęcie poruszania. Więc teraz nawet mi jest łatwiej konkretnie złapać tkanki na żebrach. Trzymam konkretnie tkanki na żebrach i powolutku wykonuję skłon do boku, fajne ciągnięcie. Może właśnie skłon do boku z wyciągniętą ręką. Może teraz raz po raz głęboki wdech, raz po raz głęboki wydech i znowu. Długi wdech, fajnie z akcentem na żebra, żeby to był właśnie żebrami wdech. I powolny, długi, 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 długi wydech i nie wiem, wymyślamy. Chodzi o uruchomienie tkanki. Na wydechu bardziej się skręcamy w którąś ze stron. Albo na wydechu przewrotnie, wcale nie musi być na wdechu tutaj. Może być tak, że wdech pójdziemy tutaj. Rozszerzamy pod taśmą i wydech. Skręt powoli, tułowia, skręt. Skóra i tkanki w jedną stronę, żebra i ja w drugą. Mnóstwo kierunków, więc jak sobie założysz tą taśmę, to możesz się wić skłonami do boku, jakimiś skrętami, może jakimś garbieniem, anatomicznie zgięciem, wyprostem, zgięciem, wyprostem, a tutaj różne hece można robić, więc ja też mogę ściągnąć tkanki, prostować. Chodzi o to, żeby jak najwięcej luzu dookoła uzyskać. Pewnie, że w ogóle sam fakt założenia sobie tej taśmy już będzie sprawiał, że ona troszeczkę zmienia poruszanie tkankami i zupełnie inaczej się porusza skóra i tkanki w momencie, kiedy jestem właśnie tak zabandażowany i związany, a zupełnie inaczej, kiedy wykonuję te ruchy bez taśmy. Więc też fajnie uruchamiać, uruchomić tą okolicę nie tylko przez oddychanie, pewnie najbardziej funkcjonalny, naturalny, życiowy ruch, tylko przez wykonywanie różnych skłonów, rozciągnięć, skłonów, rozciągnięć, skrętów i rozciągnięć, skrętów i rozciągnięć i tak dalej.
Poprawimy troszeczkę mobilność, przesuwalność tkanek, łatwiej będzie to oddychanie wykonywać. Kilka minut, pobaw się przesuwalnością tkanek. Jeżeli nie masz taśmy do flossingu, chociaż zachęcam, żeby mieć, jeżeli już ten kanał oglądasz, trafiłeś, trafiłaś na ten odcinek, jesteś tutaj na kanale, to, to wiesz, że to się może przydać do podudzi, ud, bioder, za chwilę ręki, nadgarstka i tak dalej, więc no, inwestycja na długie miesiące, jak nie lata. Jeżeli teraz nie masz takiej taśmy, to spróbuj to zrobić przez albo ręczniczek. Chodzi o to, żeby się ręka nie ślizgała po skórze. Może przez koszulkę się uda, chociaż tak jak teraz ja mam dosyć śliską koszulkę i mi się ręka ślizga, żeby zobaczyć, jak wyglądają Twoje tkanki dookoła. No i też można próbować samymi dłońmi wykręcać się, czyli skręcać tkanki i oprócz tego poruszać. Tak jak w jednym z odcinków pokazywałem rozluźnianie powięzi na przedniej stronie szyi, gdzie trzeba przesunąć tkanki i jednocześnie się poruszać. Więc zadanie dosyć proste, jak tu wiele zadań, które przedstawiam. Chodzi tylko o pewną konsekwencję pracy nad tym. No i finalnie gdzieś to nie jest ćwiczenie samo w sobie jako celem, tylko celem tego ćwiczenia jest przygotowanie klatki do pełniejszego oddychania, nad czym ja pracuję i zachęcam, żebyś Ty pracował czy pracowała, bo to chyba wielu z nam się, z nas się przyda. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam z pięknego Krakowa i do zobaczenia w następnym epizodzie.